Martyna,
Siemaneczko.
dzisiaj pokażemy dziewczynom, jak zrobić stylizację, jak po najniższym koszcie.
Okej, zapraszam Cię do oglądania.
Martyna, co znaczy po najniższym koszcie? Opowiedzmy trochę dziewczynom i skąd się w ogóle wziął pomysł?
Wziął się stąd, że każdy z Was ma inny budżet i też wiecie, każdy ma swoje początki, czasami zaczynamy, nie mamy pieniążków na to, żeby zainwestować w dobre, nie chcę użyć słowa lepsze, dlatego że to nie są frezy lepsze, tylko po prostu wystarczą Ci na dłużej, dlatego ceny są różne, wiadomo, że frez diamentowy będzie dużo tańszy od frezu z węglika spiekanego, więc stąd się wziął pomysł, żeby Wam pokazać, żeby spróbować, bo ja tego jeszcze nie robiłam, czy da się opracować paznokcia?
Przepraszam dziewczyny, niechcący kopłem, ale Martyna, kontynuuj.
Czy da się opracować paznokcia samymi frezami diamentowymi? Niestety też potrzebujemy do tego frezarki, więc to będzie tak najniższym kosztem, ale jednak z frezarką, czyli same frezy diamentowe do opracowania skórek, masę będziemy ściągać pilnikiem, nie mamy frez do ściągania masy i matowić będziemy nie łysem i opaską ścierną, a bloczkiem.
I dziewczyny, jest ważna rzecz jest taka, że my użyjemy sobie frezarki Micro NX300S. Ty możesz użyć dowolnej innej, do której po prostu wchodzą frezy o naszej średnicy, a do pozostałych rzeczy, tak jak Martyna powiedziała, użyjemy tylko i wyłącznie frezów diamentowych, czyli tych, które są, można powiedzieć, najtańsze w naszym sklepie.
Dokładnie tak.
Użyjemy pilnika, użyjemy bloczka i zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Nie mamy patyczków, nie mamy żadnych innych narzędzi typu cążki, nożyczki, mamy tylko i wyłącznie frezy diamentowe, pilniki, bloczek.
No i jeszcze będą rękawiczki i dezynfekcja.
Nie, no to trzeba mieć zawsze. Zawsze, zawsze.
Czyli co, Martyna, bez zbędnego gadania działamy.
Do dzieła. Wybrałam pilnik o gradacji 180 na 100, dlatego że będę ściągała masę, nie jestem tego przyzwyczajona. Gdybym wzięła pilnik slimkę do hybrydy, byłaby to gradacja 180 na 240. Denerwowałabym się chyba przy tym i chyba stąd się wziął mój wybór. Zresztą chyba w większości przypadków używałam nawet do hybrydy pilników do żelu. Tak mi się wydaje.
Ale powiedz mi, Martyna, dlaczego on jest gruby, a nie cienki?
Ale zupełnie inaczej. W sumie dlaczego jest gruby, a nie cienki?
Albo nie, inaczej zadam pytanie. Dlaczego gorzej by ci się pracowało cienkim, czyli slimką, a i wolisz grubym pracować pilnikiem?
Nie wiem. Nie wiem i wiem, że to chyba jest dziwne, ponieważ większość osób ma inaczej. Na przykład jak z Edytą rozmawiałam z quloo na temat pilników, powiedziała, że bardzo często używa nawet do żelu slimki do hybrydy.
Więc no ja mam tutaj zupełnie w drugą stronę, no ale jak wiecie, każdy z nas ma jakiś tam swój styl pracy, każdemu z nas pracuje się inaczej każdym produktem, dlatego fajnie jest mieć wybór i dopasować sobie do swojego trybu pracy to, co nam najbardziej pasuje, czym nam jest najwygodniej. Stąd też się wziął mój wybór. I ja po prostu wolę grubsze.
Okej, Martyna, i teraz pytanie, jak będziesz pracowała, co oznacza w ogóle ta kropka na tym pilniku? Bo osoba początkująca może zapytać.
Kropka oznacza gradację, na której znajduje się, czyli tu jest kropka, czyli ta strona to jest gradacja 180, czyli delikatniejsza, z drugiej strony jest gradacja 100, czyli bardziej ostra, o grubszym nasypie i tą stroną będę piłowała, ściągała masę.
I to jest ważne dla osób początkujących, że gradacja, jeśli jest na przykład 180, to nie oznacza, że to jest ostrzejsza część pilnika, to jest ta...
Delikatniejsza.
Tak, no to po prostu tak działają gradacje papierów ściernych.
Tak, im wyższa, tym delikatniejsza.
I ostatnie pytanie, dlaczego taki kształt pilnika, a nie inny?
Tego kształtu używam do wszystkich, szczerze powiedziawszy.
A jak ten kształt się nazywa? Jeszcze dla osób początkujących?
Banan? Łódeczka?
Nie, właśnie banan nie, czekaj, kurde, ta nazwa wyleciała mi z głowy, czekaj.
Nie, banan nie, przepraszam. Półksiężyc?
Nie, łódeczka, no łódeczka chyba.
Się zmieszałam już.
To jest ten moment, w którym nagle 1000 nazw ci pilników przychodzi do głowy, więc dziewczyny napiszcie w komentarzu.
Tak, i to jest takie oczywiste, aczkolwiek nagle nie pamiętasz.
Tak, więc dziewczyny napiszcie w komentarzu, jaki to jest kształt pilnika i Martyna, ja mam dla ciebie pytanie, dlaczego nie ten taki zaokrąglony bardziej?
Że całkiem? Właśnie taki jak banan?
Tak. Dlaczego nie banan?
Ponieważ ja bardzo lubię tą stronę i często nią tutaj mogę sobie tak fajnie podpiłować paznokieć. Jest mi wtedy dużo wygodniej niż tą częścią okrągłą. Zobaczysz zresztą, jak będę nim pracowała.
Czyli etap pierwszy, ściąganie masy pilnikiem przed nami.
Dokładnie. Mam dzisiaj z Wami same debiuty i wszystko w sumie robię po raz pierwszy. Właśnie sobie to uświadomiłam, bo nigdy wcześniej nie ściągałam. Zawsze miałam frezy. Zawsze miałam frezy i nigdy nie ściągałam koloru, nawet koloru, a co dopiero masy, pilnikiem. I trochę się wkurzałam, muszę szczerze powiedzieć, bo nie jestem tego przyzwyczajona. I jednak trwa to mega długo, pomimo to, że mam tylko hybrydę. Mam nadzieję, że sobie nie przepiłowałam paznokcia, bo już widzę, że w niektórych miejscach całkowicie spiłowałam bazę, więc mam nadzieję, że tam tylko delikatnie szarpnęłam tą naturalną płytkę. Na szczęście moje skórki nie należą do tych, które po małym draśnięciu od razu gdzieś tam, wiecie, krwawią, bo też sobie te skórki poharatałam i w ogóle nie jest to bezpieczne przede wszystkim. I nie jest to precyzyjne. To miejsce, gdzie mamy odrost i zaczyna nam odrastać hybryda, pilnik nie jest na tyle precyzyjny, chyba że wiecie, tak siedzicie i dubiecie bardzo powolutku, delikatnie i bardzo precyzyjnie, to spoko, ale i tak zawsze jest większa powierzchnia piłowania niż opaską ścierną. I tutaj się zdziwiłam, bo w sumie mam już spiłowany cały odrost, czyli moją naturalną płytkę. No, nie polecam. <laughs>
Ale Martyna, teraz takie pytanie do Ciebie.
Także
Jeśli ktoś na przykład będzie cały czas to robił, to może dojść do pewnej wprawy, że pozwoli mu to się robić lepiej.
tak, i na pewno szybciej, wiecie, też inaczej, zupełnie inaczej coś się robi przed kamerą, dlatego ja nie jestem też w stanie sobie gdzieś tak wziąć tutaj dłoni, ani też schylić głowy, ponieważ jeżeli schylam, mam ją w górnej kamerze, jeżeli sobie dam coś wyżej, to wy tego nie widzicie, więc mi też się zupełnie inaczej pracuje, przez co może też automatycznie, na pewno też automatycznie wolniej, ale nie zmienia to faktu, że trwa to dużo dłużej i potrzebujesz do tego większej wprawy na pewno. Tutaj, żeby wypiłować te wszystkie miejsca przy wałach okołopaznokciowych, no to już zdecydowanie wolniej, wymaga to więcej precyzji, wprawy, doświadczenia i czasu na pewno.
Czyli co, teraz przechodzimy, Martyna, do skórek i zaczniemy od frezu młody i opowiedz coś trochę o nim.
Tak.
Na pewno jest to frez diamentowy, to już wiemy. I dlaczego od niego zaczynasz?
Zaczynam od niego, ponieważ postaram się nim zastąpić takiego wariata, którego używam na co dzień w 90% przypadków. No i zobaczymy, co z tego będzie. Podejrzewam, że będzie się dało, ale też pewnie będzie trwało to dłużej, bo no wiadomo, nie będzie tak ostry jak frez z ostrzami.
A powiedz mi, na jakich obrotach będziemy pracować, bo coś mi doszły słuchy, że na pudełku jest taka informacja. Zgadza się?
Na pudełku jest, na każdym frezie jest informacja, chyba że masz frezy z serii turbo, czyli te czarne, wtedy możesz się odnieść do serii podstawowej, ponieważ obroty będą mniej więcej te same. Wiadomo, że tam jest duży przedział, dlatego każda z Was może to dopasować do swojej frezarki, jaką ma, jakiej używa i do swojego doświadczenia.
I co jest, moja droga, ważne, tak jak piszę tutaj na tym frezie, obroty 4 9000, 9000, tylko pamiętaj, testowaliśmy je na swojej frezarce Micronix 300D. Jeśli masz swoją, zacznij od tego niższego pułapu i tak wiesz, powoli odkrywaj i dostosuj te obroty dla siebie, do siebie.
Do siebie, dokładnie.
Czyli co, Martyna?
Zaczynamy.
Zaczynamy.
Młodym już skończyłam pracę. W sumie opracowałam nim praktycznie chyba nawet całe skórki, bo możesz spojrzeć teraz, że wygląda to już całkiem nieźle. Teraz wezmę tylko Coulsona, żeby dopracować i usunąć między innymi takie falbanki, jakie mi tutaj albo powstały. Chyba zrobiłam to pilnikiem, nie jestem pewna, albo już to miałam wcześniej. Nie wiem, teraz nie jestem pewna. Więc Coulson, tak jak już wspominałam w każdym poprzednim filmiku, dla mnie to jest frez tylko i wyłącznie do dopracowania skórek, właśnie żeby pozbyć się takich pojedynczych fafroszków czy jakichś tam ewentualnych falbanek.
Martyna, i powiedz mi jeszcze, czyli Coulson do falbanek i do fafroszków, a przykładowo jak masz zrogowaciałą skórę z boku paznokcia, palca, też można?
Też.
I to nie boli?
Też, ale to możemy tak naprawdę zrobić każdym frezem, nawet jeżeli na przykład masz już wariata. Każdym diamentowym kuleczką, nawet młodym. Młody jest delikatniejszy niż Coulson, więc zdecydowanie Coulsonem będzie to lepiej. To jest taka, wiecie, twarda, zrogowaciała skóra i to jest takie chyba nawet przyjemne, przynajmniej moje <laughs> klientki to lubią, jak się im to usuwa. Przyjemne i później to jest takie fajne, bardzo, bardzo mięciutkie i przyjemne. I
I na jakich obrotach będziemy pracować Coulsonem? Pokażmy na pudełku.
przedział mamy od 4 do 9 tysięcy, dokładnie tak jak to było z młodym. I myślę, że też wrzucimy 5, a potem, no dokładnie.
Zresztą wyjdzie w praniu.
<laughs> Ja jestem już bardzo zadowolona z efektu, ponieważ o dziwo bardzo fajnie udało mi się opracować skórki samymi frezami diamentowymi, czyli młodym i Coulsonem, ale jeszcze teraz tego frezu używam zawsze. Nie zawsze używam na przykład Coulsona, bo nie zawsze mam jakąś falbankę czy tam jakieś pozostałości, drobne fafrochy, ale zawsze używam Magika, czyli takiego frezu coś a la płomyczek, żeby stworzyć jeszcze więcej miejsca tutaj pod wałem około paznokciowym na kolor.
Na co za tym idzie? Twoja stylizacja dłużej będzie wyglądała, wiesz, tak ładnie.
Tak. Tak. I żadnym frezem wcześniej nie potrafiłam zrobić tego aż tak głęboko, więc mi się wydaje, że to jest frez po prostu idealny i ja go potrzebuję zawsze.
Czyli Martyna, robimy tą jamę.
Tak jest.
Jak widzisz, mamy już efekt końcowy opracowania skórek samymi frezami diamentowymi. Szczerze powiedziawszy, nie spodziewałam się, że będzie taki ładny efekt. Co prawda zrobiłam to na pewno szybciej wariatem, ale chyba nie na tyle szybko. W sensie spoko było. <laughs> Jestem bardzo mile zaskoczona. Wiadomo, też nie miałam nie wiadomo jak zrośniętych tych skórek i nie wiadomo jakich twardych, ponarastanych, ale jednak efekt mnie bardzo zaskoczył, ponieważ osiągnęłam dokładnie to samo, co po pracy wariatem i frezami z węglika spiekanego. Więc nie, znaczy może nie trzeba inwestować, bo jednak te frezy będziesz musiała wymieniać długo częściej i gdzieś tam na dłuższą metę patrząc, po czasie więcej wydasz i tak na frezy diamentowe, jeżeli będziesz ich używać do opracowania od początku do końca paznokcia. Więc no nie powiem, że się opłaca, ale powiem, że się da. I można uzyskać dokładnie ten sam efekt. Ja jestem bardzo zadowolona.
Czyli Martyna, teraz tak naprawdę z naszych produktów, które możesz użyć do wykonania stylizacji, zostało jeszcze tylko zmatowienie. Pokażemy dziewczynom, że to jest możliwe do zrobienia.
Tak, mamy bloczek i jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Nie mieliśmy szczoteczki. Musiałam ją wziąć w trakcie, ponieważ no, nie byłam w stanie opracować skórki bez tego, ponieważ miałam wszystko zapylone, to pewnie też będzie widać, było widać. I jeżeli tego paznokcia nie odpyliłam, to nie miałam pojęcia, gdzie jest pył, gdzie jest skórka, co jeszcze muszę dopracować i przede wszystkim tutaj musiałam bardzo dokładnie oczyścić w tej jamie, która nam powstała, te fafrochy, bo nie wiedziałam, czy tam jeszcze mam jakieś skórki i nabłonki, czy to jest już coś, co wyfrezowałam, czy muszę to jeszcze dopracować, więc jak przedstawiliśmy Wam te szczoteczki, ja to przedstawiałam jako produkt totalny must have, niezbędny do wykorzystania stylizacji i wiem, że tam się pod spodem pojawił jakiś komentarz, że jak to niezbędny, że da się bez tego.
A da się bez tego.
No ja próbowałam, mówię tylko i wyłącznie o mojej pracy, ja nie jestem w stanie naprawdę zrobić bez szczoteczki paznokci, więc no, jeżeli potrafisz, szacun. <laughs> Ja nie jestem w stanie. Dobrze, możemy przejść do matowienia bloczkiem. Tak opracowany paznokieć jest gotowy do nałożenia preparatów. Następnie wiadomo, kolor i wszystkie inne <laughs> rzeczy, które chciałabyś na nim mieć. W sumie, jak widzisz, da się.
Jak widzisz, da się.
Jestem bardzo pozytywnie zaskoczona pracą frezami, w sensie, że od początku do końca można zrobić to z tym samym efektem końcowym, aczkolwiek bardzo niefajnie mi się ściągało, jak już wcześniej wspominałam,
Masa.
masę pilnikiem. No i matowienie bloczkiem też nigdy tego nie robiłam. Od początku miałam opaski ścierne i dla mnie to jest dużo bezpieczniejsze też przede wszystkim, ponieważ bloczek jest taki na tyle masny, gruby, nieporęczny dla mnie, że Matowiąc jedno miejsce, jeżdżę sobie w trzech innych miejscach, chociażby po skórze, po wale okołopaznokciowym, który czasami jest też sfatygowany po frezach i już wiecie, dwa machnięcia za dużo i może się zadziać coś przykrego, więc jest to niefajne. No jednak opaska ścierna jest dużo bardziej precyzyjna i też nie jestem pewna co do tego, czy mam dobrze zmatowione miejsce pod wałem okołopaznokciowym. Te miejsce, którym robiłam sobie przestrzeń na kolor magikiem, ponieważ musiałabym tam naprawdę głęboko wjechać tym bloczkiem, a tak jak mówiłam wcześniej, jest taki masny i już bardzo sobie jeździłam po skórze, było to po prostu nieprzyjemne i tu jest kolejny plus jednak dla łysego. No ale wiadomo, da się. Nie jest taki matowy jak po łysym i jakoś tak nie jestem przekonana do tego, czy on będzie miał taką przyczepność fajną, no ale to się okaże. Zrobię teraz tego paznokcia i dam wam znać później, czy coś się działo, czy się zapowietrzał. Wydaje mi się, że nie powinien, bo jednak w dalszym ciągu bardzo dużo dziewczyn tak pracuje, no ale zobaczymy. Ja jestem po prostu przyzwyczajona do innej pracy, dlatego nie neguję, broń Boże. Chodzi po prostu o to, że robiłam to pierwszy raz i jednak wrażenie, odczucie mam zupełnie inne, przede wszystkim dużo dłużej to trwa, no i nie jest to dla mnie na tyle bezpieczne i precyzyjne przede wszystkim. No ale jak widzisz, efekt końcowy jest osiągnięty, jak najbardziej da się to zrobić, żeby to wyglądało ładnie, estetycznie i tak, jak powinno być.
Martyna, ja Ci dziękuję bardzo za poświęcony czas, bo nagrywaliśmy ile? Jak
Wyjątkowo długo.
dobrze widzę, nagranie tego odcinka zajęło nam, no nie widzę, widzę godzinę i 25 minut, no dobra, liczmy 10 minut na pana z wodą, który przyjechał, więc dziękuję Ci za ten mini poradnik dla dziewczyn.
Tak jest. Dziękuję bardzo.
Wiesz, jeśli stwierdziłaś, że kurde, mądrze gada, fajnie pokazuje, to <laughs> pamiętaj, żeby zostawić łapkę w górę, bo komentarz już pewnie przed chwilą zostawiłaś.
Dziękujemy.
I widzimy się w przyszłym tygodniu.
Do zobaczenia. Buziaczki, pa, pa.